Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio, witam was w kolejnym odcinku z Overwatcha. Eliminacja 3vs3, tak jak zostało, tak jak było. Lecimy dalej i troszeczkę mała zmiana. Tym razem sobie troszeczkę zagramy z supportami. Trochę może supportami, może jeżeli coś mnie innego podkusi, to może zagramy sobie jeszcze jak z poprzedniego meczu. Albo wyjęcie jakiś czegoś, co nie graliśmy. Na razie oczekiwanie na graczy, więc jeszcze chwilkę musimy poczekać. No dobra, zaczynamy od Zenyaty. Potem pomyślimy, co dalej. Rozważałem nad tym, żeby znowu zagrać Sombrą, ale jednak nie. Dobra, musimy na pewno dużo się skupić nad tym, żeby dawać heala. Damy, co ja nie wiem komu. Jeżeli Genji się troszeczkę się spręży, to może nawet zdołamy coś więcej wskórać. Dawaj, dawaj Genji, bo trochę movementa mamy. O, kula wróciła. Dodamy akurat Genjiemu z tej okazji. Przeciwników? Na razie. O, już, ale już też dostał. Nie wiem, czy to dużo da. No niestety nie za dużo to dało. Ale jakbym dał jeszcze raz temu Genjiemu. Ale dobra, jest Sombry z killem. Boziu, Genji, co to było? <laughs> Weź mi to wytłumacz.
Przyda mi się później. Spadam stąd.
Ale okej, może tutaj jeszcze Sombra coś jeszcze zrobi, bo nie ma... Aha, jest Moira... Aha, to była Widowmaker. To wszystko wyjaśnię. Nie wiem, ja już miałbym zasugerować, aha, i tak Sombra musiałaby podejść do Moiry, ale jest ciężko, bo ona jest blisko tego świniaka.
Zaraz wracam.
Może zaryzykuję. Teraz, teraz, teraz to jest dobra szansa. Ale niestety jej coś chyba nie wyszło.
Do jednego.
No to co, again?
Przygotować się do walki.
Nie.
Wybierz postać.
Wezmę sobie Moirę. Tym razem troszeczkę mniej więcej podobnie jak tamci zagramy. Troszeczkę ich powkurzymy. Do niej niestety skinów nie mam. Nie kierujcie się levelem, bo tutaj akurat mam setny.
2, 1. Walczcie.
Wystarczy już sobie obejrzeć już pod koniec, jak będą wyniki. A troszeczkę przyspieszymy.
Jeszcze raz. I teraz możemy spróbować. Mogłem tam w sumie rzucić już, dobra. Jest szansa. Bo teraz mamy <laughs> kampy. No właśnie, tu powinni być przeciwnicy. O! Nie, bo to zbyt... O, dobry pomysł. Yeah. Ale już mimo to, że byłem blisko, niestety to niewiele dało. Ciekawe, jak tutaj rozegrają moi sojusznicy. Ładnie, ładnie, ale niestety nie wydaje mi się, że już coś tutaj więcej zrobi Orisa.
Zlikwidowany.
Także, o, okej, ale chyba, no właśnie, to niewiele zbytnio.
0 do 2.
Niewiele zbytnio to dało. No to nie wiem, no to co, zaryzykujemy zwinięcie tego, co przeważnie rywam. Dobra. No to let's go z Hanzo. Może tym razem.
Każda śmierć niesie ze sobą honor.
3, 1. Walczcie.
Honor zaś daje
Decydujący
Ciekawe, co oni wzięli na tą rundę. A to jest ważne, żebyśmy teraz to troszeczkę nadrobili. Okej.
Spójrz oczami smoka.
Chyba trochę za nisko dałem. Ale są po prawej stronie. Fara. To jest pewne. Dostała.
Smok widzi wszystko.
Batista. I już po nim. Dziękuję za pomoc.
Wróg zlikwidowany. Sojusznik zlikwidowany.
I tylko jest Sombra.
Wszechwidzący smok.
Wiecie co, ja wolę się bliżej się trzymać.
Szukasz mnie?
Czy ona
Spadam stąd. Zwycięstwo.
spadła? <laughs> Ale what?
1.
Jak on... Wait, co? <laughs> To było dziwne. Co ona chciała odwalić? Dobra, spróbujmy Dobra, zagram jeszcze raz Farą. Znaczy, <laughs> jeszcze raz. Wy tego nie wiecie, ale akurat próbuję za każdym razem nagrywać, a to jest w sumie już druga albo trzeci mecz, gdy wyjmuję Farę na eliminację.
Walczcie.
Nie wiem, czy wcześniej już nawet nie wyjmowałem? Chyba tak. Znaczy, w sensie odcinkową. No i dobra. Co tam jest? Okej, Anna i dwóch tanków. To nie jest dobre. O,
Odsuńcie się.
niedobry start. Bo dostać od Reinhardta to nie jest dobra wiadomość. Musimy wyeliminować Annę. Tylko jak to zrobić? No nie jest to dość proste zadanie dla mnie. Ale mogę trochę tutaj im pomóc. Już myślałem, że tam ktoś... Dobra, Anny nie ma. Huh. No dobrze. Nie będą mieli heala. Nice. Właśnie dobrze mieliśmy tego świniaka, bo on akurat ma sam sobie to, że może się regenerować. No i mamy teraz bardzo ważny moment. Może ja zagram teraz sobie jakimś tankiem. Tylko kim by to zagrać? Dobra, spróbujemy Winstonem. Nie wiem, może to wyjdzie, a jak nie, no to trudno. Ale gramy z dwoma tankami, no chyba to nie jest też dobry znak, ale zobaczymy. Może jednak, może jednak. Tylko jak musielibyśmy zacząć? Dobra, to najważniejsze. Trochę to wygląda jak ja grałem wtedy tymi Moirą. Tarcza trochę pomogła. Dawaj, dawaj. Nice. Może zaryzykuję. To nie był dobry pomysł. Serio? Nie miałem ammo? Dobra, jest Lucio. O, nie. Trochę dziwnie na razie, póki co. Symmetra i Lucio. Dobra, podejdę do Orisy.
Ale czy to będzie dobry pomysł? Ja sobie na przykład ustawię tarczę. Musimy jakoś podejść Oriso, ale ja z moim zdrowiem nie mam za bardzo dobrej wiadomości. Chyba żebyśmy spróbowali zagrać na czas. Ustawiasz tarczę? Tak, ustawiła, dobra. I teraz ryzyk. Do tarczy, do tarczy! Dobra. Niestety. Może Orisa. Oj, nie ma też dużo, dużo zdrowia. Nie wie, tak brakuje do tego. Aj, GG. Dobra gierka, tylko szkoda, że ta moja wbitka nie miała większego efektu. Nie wiem, może jakbyśmy razem poszli z Orisą. O, proszę. Prawda gierka? Jeszcze na dodatek. <laughs> A, to było wtedy. I to jeszcze nawet strasznie mi pomogło. <laughs> A, GG, GG. No dobra ludzie, mimo to odcinek, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocence, łapeczce również i widzimy się w kolejnym odcinku. 101 level. W sumie jednak. No jest pierwszym levelem. Zaczynam tego w Overwatcha. Dobra ludzie, to tyle. Trzymajcie się, na razie i cześć.